Słuchajcie, hala, którą widzicie za moimi plecami, wyglądała w czasie wojny tak. Teraz znajdujemy się tylko i wyłącznie w ruinach, tylko zwróćcie uwagę po raz kolejny, dzisiaj kilkanaście razy użyłem tych słów, tu jest masa oryginalnych urządzeń. Zwróćcie uwagę na zaczepy sprężynowe. Prawdopodobnie jeden ze stropów wisiał w powietrzu. Dlaczego? Z tego powodu, że tu były piece i na dole pod nami, tu podejdź, nie bój się, jeszcze bliżej, jeszcze, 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 o. To okrągłe takie, o. To był piec. To jest podstawa pieca, szyb wentylacyjny, a wyloty kominów znajdowały się w tych otworach. Zwróćcie uwagę znowuż na strop i beton najwyższej jakości, najwyższej kategorii. Nie każdy w Polsce wie, że mamy takie miejsca. Każdy zna obiekty podziemia, Pas-de-Calais. Wszyscy wiemy o tym, że na wale atlantyckim były takie schronobunkry, a my mamy coś takiego w Polsce, słuchajcie, na naszym terenie. Tylko trzeba wiedzieć, gdzie przyjechać i o kogo pytać. I w tym momencie macie do czynienia z taką historią. Tu nie będę mówił, gubińscy biznesmeni zrobili sobie <laughs> wysypisko, nie? No, ale to są właśnie gubińscy biznesmeni sobie tutaj działają. Nikogo nie obrażam w tym momencie. Ale podziemia, które są pod nami, prawdopodobnie są dwukrotnie większe. Tego nie mamy gwarancji, nie mamy pewności. Tu była winda, tu były podłogi i te wybicia, które widzicie, prawdopodobnie ze sobą się łączyły. Czyli beton i jeszcze raz pokaż sprężynowe załączenie. Słuchajcie, coś takiego jest tylko do zobaczenia jeszcze w Mamerkach. Coś taką halę można zobaczyć w Mamerkach, tylko że ona jest do połowy zalana wodą. Niedługo będziemy tam nurkować i na pewno zamieszczę film dla Was, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda.